Cześć, tu Bartosz Polska i to jest pierwszy odcinek z serii Zagrajmy w Battlefield Heroes w National.pl. Dobra, wsiadamy do czołga i zaczynamy. Jak widzicie, już jestem na mapce, chyba każdy ją zna. Nadmorskie starcie. I tryb gry jest... No, o rakiety się trzeba zwyciężyć. To najdłużej przetrwa z rakietami. Utrzyma, żeby były na niebiesko, żeby były nasze. No, żebyśmy wygrali tą wojnę. Trzeba się modlić. No więcej. No, mamy jedną rakietę, czas lecieć ich i ich. Ich i nasze. A dobra, to jedziemy jeszcze po drugą. Z tyłu mogłem jechać, ale dobra. Jedziemy. Co to? Giń, hieno. Dobrze, że zabiliście go. Mnie tu coś śledzi. Jo! Kurde! Jo! Jak on mógł mnie zabić takim jeepem? No, następny czołg. O kurde, nie? A nie, samolot. Nie wiem, dlaczego ten jeep ma włączone światła, to nikt nie wie. Po prostu to jest taki, jakby to powiedzieć, jak w Minecrafcie, czy coś takiego, że pomyłka, bo jak zawsze się gra o rakiety, to jest noc. Zawsze. A tu nagle zapomnieli o tym i zrobili rano i dlatego się świecą. Kurde, nie mogę go złapać. Szkoda, że nie ma tu takiego radaru czy coś takiego w tym. O! Jeszcze piękny wybuch. Chodź tu, ginie. I co? I co? I hej ho, co nie? No. Jezu! Myślałem, że zginę. Przepraszam za ten krzyk. Jezu. O, są Polacy. To bardzo dobrze. Chcę się gdzieś tu schować, żeby sobie z nimi pogadać. Przeładować. Mam, jak widzicie, AK6, AK60, 64, 70 i kradziony coś tam, coś tam. Hudgarda czy coś takiego. Hubla. Dobra, wygraliśmy, nie bijcie się, no. Zwycięstwo! Jest!
Wiem, że widzę, że Polacy chce, tylko tak głupio się pytam. Wiem, ale lepiej się spytać. Aha, jak wiecie, gram już w centrum decyzyjne. Nagrody ciągle wygrywam 50 Valor Points. Tak, ukończyłam misję. Wynik 0. Premia 0. Tak, w ataku tyle, w obronie 0. Znaczy tyle. Zlecenie. Dobra. To Polak. O, to trochę dziwnie się pytam. Jakiś, nie wiem, jakiś... Wsiadać. Wsiadasz? Nie wiem, debil do kogoś macha, ale dobra. <laughs> Weźmiemy go. Nawet. Kurde, myślałem, że Polacy czy co? Kto tam przedtem gadał? Tak, nie, dobra. Tak. Nie, no to... O! Mój kolega jest. Chyba nieprzytomny. Ja. To Polak. To kurde, ta klawiatura do dupy jest. Jezu! Nie, nie, nie! Ciu. Ciu. O ty gnoju. Ty co? Nepch dada. Jaja. Ale jaja. Polak. O Boże, helikopter. Jego najłatwiej zabić. Ło! Ha? Idziesz? Jaki piękny by był strzał. No nie mogę w niego trafić. Ten czołg jest ślepy czy co? Mnie nie widzi. Dobra, mniejsza z tym, zabili go. Nie! Nie próbuj, nie, nie No, dobrze, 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 dobrze. Bardzo dobrze. Zgiń, przepadnij, wsiadaj.
Moja rakieta! No kurde. Przed czym ty uciekasz? Czołgu drugi. Fuck, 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 fuck! Czemu on wysiada? Nie wiem. Trochę głupi. Jo! No pomóż nam, czołgu. Drugi! Nie no, jest co? Dobra, wysiadamy z tego. Może go pokona moim Nie no! Jezu, jeszcze Polak, dobra. Tank jump. Cześć, tank. Tank. Jochen. Okej. No, co to miało być? Cześć, tank. Cześć, tank. Jestem z Polski, ja. Wiadomo. Mój kolega gra. Okej. Kurde, też tak. Jak się pytam. You fuck. Nie widziałem, dobra, zakończyłem się. Zagadałem, no. O Boże, taki też tak się głupio pytam, coś tam, czy jestem z Polski? <laughs> Nie, ja z Ameryki jestem. <laughs> A dodaj mnie do znajomych. Siebie dodałem. Rwrzucamy go. Oj, chyba się nie chciał wziąć. Tank Jon.pl. No się, nie chciał się wziąć. <laughs> Tank Jochen.pl. Muszę sobie zapisać jego nazwę, a później sobie w wyszukiwaniu gracza go znajdę. Tankjoin.pl. PL duże T duże, duże i P duże i L duże. Dobra, dobra, dobra. No gramy dalej.
Wpadnij w granaty. Jakiś. A ja myślałem, że wpadnie w granaty. Dobrze, tu. Fuck, fuck! Fuck! No, gadałem fuck, ale dobra. Żyję. Kurde, nie to! To. No fucking brush. Bo piękne uniki, tak, tylko się... Myślałem, że zahaczał ten durny słup. No i dlatego siadłem. Następny. Okej. Wdupiam! Nie! Dobra, nie mam. Jaki żal. Ej. Gnoju. <laughs> Zabrzmiało. Ej, gnoju. Jest tu ktoś? Dobra, nie ma. A? Zetrzyj to! <laughs> Zetrzyj to, to 10 rundek na 23 na jeden dzień. No, nie wiem, jak on zginął. Dobra, leży jego tu. Jest! Znów zwycięstwo po raz drugi. Uhu, Wygrana masza. Masza, wygrana masza, Jezu. Nasza. Jeszcze nie zdążyłem. No, no, szybciej, szybciej, dobrze, dobrze, dobrze. Zaraz będę miał następny poziom. A dalej na nadmorskie starcie będziemy grać. No i co? Nagrałem moją zapowiedź jeszcze z Stronghold Crusader, drugą wersję wydania, tak stare. Tak, wiem, że jest to stare, a dopiero z 2013 rok, ale to nic. No po prostu nie miałem co nagrywać, no. Minecraft nie mam co tam nagrywać, nudy trochę, ale dobra. Więc pomyślałem, że będę nagrywał Stronghold Crusader, no i oczywiście Battlefield Heroes. No i co? Battlefield Heroes. Teraz no, od dzisiaj zacząłem. Ajajaj, ja zawsze chcę ten unik zrobić, ale nie uda mi się nigdy.
Teraz zginiesz, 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 zginiesz. Fuck! I zabiłem cię, ty gnoju. Patrzcie na to. O, bombie. Wiem takie krzyki jak jakieś dziecko, ale to jest po prostu gra. Podobno do dzieci, tak. Wolfek Beach. Wiem, głupi, wychodzę z strzelbą na debila. Na strzelca, debila. Ciągle te samoloty tutaj się pojawiają. Fuck! No kurde, on nigdy nie da. Daj życie. I co? I co? Dlatego się zawsze przyda strzelba. Czemu wy durnie do samolotu nie wsiadacie, co nie tylko stoicie? Fuck! No kurde, nie dadzą wystartować gnoje popieprzeni. 1, 2, 3. P, nie wiem, czy tak się nazywa. Ostry nabój. Dobra, źle to napisałem. Zresztą jest, no. Chyba widział tą pozę. Stój. Cześć. Jedź. Jedź. Gnoju. Po co ty przy... No, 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 no. Dobra. Szłem taki jak jakiś głupi, co nie? Fajne to nie pier...
Fuck! Nie! Jezus, ile ich tu idzie! Boże Maria. Ile ich tam było? Ile ich tam jest? Nie no, wybić tą szarańcie durnią jak badiotkie. Wybij tą szarańcie, szarańcie, to szarańcie taka gówniana. Posrana. Zginiesz! Mówiłem? Chyba. Nie? Nie. Oczywiście. Mogę go pokonać. Nie, no jeszcze ten. Nie no kurde, royalist to są debile popieprzeni. Ej, Bosiu, Bosiu, dość tej gry. Dość tych royalsów, znaczy nie tej gry, tylko dość. Oh my generał oczywiście już. No fucking bitch, no co to ma być? Nic nie dadzą. Gnoje popieprzeni. Dobra, nie pokazuj mi tu jakichś filmów, tylko mi tu na walkę idź. No. Ja już a kurde, zapomniałem o E. Zapomniałem o E, a naciskam spację. No Jezus. No, zapominam o tych klawiszach w tej grze. Tak. Idę jak gruba od tyłu, no. Debil ze mnie. Jezu, jak tu dalej, dalej. No, wreszcie ja. O, masz. Gin tych jedno. Co nie? No. Pa, pa. No fuck! Skąd on to się wziął? Ty.
Fucking bitch, skąd on się wziął? Ja się na niego bardzo wkurzyłem. Tego Tank J, on się na mnie uwziął, ten gnój popieprzony. A, celuje we mnie, co? No fuck, no nacisnąłem, kurde! Ta gra jest do dupy, no! Przepraszam za to wkurzanie się, ale się wkurzam, naprawdę się wkurzam. Mocno się wkurzam. Durne Royals. Popieprzeni geje. Geje. Tak, Royals to geje, no. Jak już mówiłem, wreszcie samolot mam! Jak wreszcie to mówiłem, wreszcie samolot mam, czy nie? I wystartowajaczka. No, szybko, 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 szybko. Dobrze, dobrze, bardzo dobrze, samolot wystartował. Co? Już we mnie chcą zabić mnie? Gnoje? Nie, koło nie opuszczajcie się. Proszę raz. Pa! No jaki żal, jeszcze go nie zabiłem. Zero życia mama, już umrzeć. Gnój. Pieprzony. Jak ja się wkurzam na tą grę, na tych roalsów po prostu, ale dobra, będę nagrywał. No i... No fucking bitch. Może jeszcze mnie bazum zabijecie, mądra więc, co? Ja, no znów ten tank joint pieprzony. Się na mnie użył po prostu. O, mam pomysł. Ty jedziesz helikopterkiem, ja tym samolotem. Dobra. O, cześć, cześć, cześć. I naboje pięknie, ja wystartowałem wreszcie. Do dupy z nimi. W następnym odcinku będę grał, nie wiem, z innymi ludźmi na innej mapie i zaraz koniec naszej gry, tylko tą rundę skończymy. Skończę koniec naszego filmiku. No, kto tam jest?
O jest, był ten, był gnój, co nie? No, porażka, ale... Ne, kurde, lola, gównona. Nie wiem, co piszę, ale się wkurzyłem. Więc subskrybujcie, komentujcie i oceniajcie odcinki z Battlefield Heroes. No, już moje generał trzeci, tak na pewno już nagroda będzie. Więc komentujcie, subskrybujcie i oceniajcie. Powodzenia, cześć.